Przyszłam pomóc ci z czarnym kotem i następnego ranka zadzwonię jej ze szpitala z wieścią, że jesteś w śpiączce. Nie możesz tak iść za bohaterami w sytuacji niebezpiecznej.
Wyluzuj trochę, Alya. Ona była w szpitalu przez 2 tygodnie. Na szczęście znalazła Adriena. Marinette jest bohaterką.
Czy to prawda, że otrzymałaś nagrodę od Gabriela Agresta?
Czarny Kot jest tym, który odnalazł Adriena. Ja mu tylko trochę pomogłam. Ja nawet nie widziałam Adriena przez ten cały czas.
Nawet jeśli, Marinette, nieźle idzie ci kłamanie. Jestem pewna, że nawet nie rozmawiałaś z Biedronką czy Czarnym Kotem. No wiesz, jeżeli pomogłaś uratować Adriena, to gdzie on teraz jest?
Odpoczywa w domu. Nie będzie go w szkole przez następny tydzień.
Znając twoją niezdarność, po prostu spadłaś z jakichś schodów. Czy cze... Ha?
Co?
Wybacz, że wpadam bez zapowiedzi, ale to chyba należy do ciebie.
Moja torebka!
O, i po raz kolejny dzięki ci za pomoc w sprawie Agresta. Potrzebujemy takich ludzi jak ty, księżniczko. Au revoir.
Czy on nazwał cię księżniczką?
O nie, on wie? Jak on się dowiedział, że to zbieg okoliczności, może się doroczy. A co jeśli nie?
Ha!
Adrien, jesteś pewny, że to ona?
Nie jestem pewny. Jej reakcja była dziwna. To mógł być przypadek.
Przypuszczenia odstaw na bok. Moja troska zjadła mnie tak, jak ja zjem mój długo wyczekiwany camembert. Jak dużo z futrzanej sytuacji pamiętasz?
Nic. Serio.
Wow, czy ty znowu masz gorączkę?
Czy Biedronka to tak naprawdę Marinette? Ha? <laughs> Wreszcie się dowiem.